Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu wideo. Dzisiaj w kalendarzu mamy niewiele danych makro, mianowicie z Chin i Japonii mieliśmy handel zagraniczny i bilans handlu zagranicznego z Chin i z Japonii produkcję przemysłową. Potem już praktycznie nie ma żadnych informacji makroekonomicznych. Natomiast oczywiście inwestorzy e, najbardziej zwracają w tej chwili uwagę na to, co się dzieje w sprawie Grecji. Na razie nie zostały jeszcze osiągnięte porozumienia pomiędzy Grecją a wierzycielami. O dzisiaj o godzinie czwartej nad ranem zostały wznowione prace w Brukseli na ten temat. No i cóż, no po prostu poczekamy na ostateczne wyniki. Tutaj widać, że no po prostu Niemcy są coraz bardziej zdenerwowane całą przeciągającą się sytuacją, nawet proponują Grecji wyjście ze strefy euro na pięć lat. Natomiast Grecy no, oczywiście chcieliby dostać tą kolejną pomoc, która miała trwać przez kolejne trzy lata. Przejdziemy do rynku. Kontrakty na indeks S and P pięćset są notowane blisko górnego ograniczenia kilkusesyjnej fazy konsolidacji. Myślę, że w krótkim terminie możliwe jest dojście do, tej, do, tej, do tego oporu i w dłuższej perspektywie liczyłbym na to, że dojdzie do jego przebicia. To samo na kontraktach na rynek technologiczny, na DAX-ie, który bardzo silnie wzrósł w czwartek i w piątek. Też jesteśmy blisko ważnego oporu w rejonie około jedenaście czterysta pięćdziesiąt. Myślę, że przed próbą przełamania tutaj tego oporu dojdzie do jakiegoś cofnięcia. No i jeśli chodzi o polski rynek, to też w krótkiej perspektywie możliwe jakieś, możliwe jakieś cofnięcie, potem kolejny ruch w górę. Przejdziemy do rynku walutowego. Tu z kolei w piątek doszło do przełamania ważnego tutaj oporu jeden jedenaście dziesięć, doszło do wzrostu do poziomu jeden dwanaście czternaście, potem po południu mieliśmy realizację zysków, wybroniliśmy się powyżej tutaj tego ważnego wsparcia, rynek jest gotowy do kolejnego ruchu w górę. No i myślę, że nim dojdzie do przełamania poziomu jeden dwanaście trzydzieści, to się tutaj jeszcze rynek może pomęczyć, więc jeśli byśmy mieli powrót do jeden dwanaście trzydzieści, to potem prawdopodobnie jeszcze jakiś <clears throat> ruch w dół. Teraz jeśli chodzi o sytuację na, kontra-, na wykresie dolara do złotego, to to uspokojenie sytuacji, znaczy to ten ruch w górę na eurodolarze przełożył się w końcu na Umocnienie dolara, umocnienie złotego względem dolara. Dotarliśmy tutaj do ważnego wsparcia w rejonie około trzy siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Tutaj może dojść do jakiegoś odreagowania tych wcześniejszych spadków, natomiast w dłuższej, wielosesyjnej perspektywie, jeśli na euro mielibyśmy <clears throat> mieć atak na majowy szczyt, no to tutaj możemy mieć powrót na trzy sześćdziesiąt cztery, trzy sześćdziesiąt pięć. Na wykresie cen złota nadal jesteśmy w rejonie silnego oporu i wydaje mi się, że pomimo tego, że tutaj strona popytowa próbuje przełamywać ten opór, to dalej nieco bardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że od oporu odpadniemy. Otworzy się wtedy droga do spadku w rejon około tysiąc sto czterdzieści dwa i w dalszej perspektywie jeszcze niżej tysiąc sto. To jest perspektywa na kilka tygodni. Na wykresie cen ropy mieliśmy w piątek rano wzrost, potem doszło do przesilenia, rynek zaczął spadać. Dzisiaj nieznacznie żeśmy zeszli w dół. Wydaje się, że w dalszej perspektywie możliwe jest cofnięcie. Dynamika tych spadków już nie powinna być duża. Możliwe jest przetestowanie dołka z poprzedniego tygodnia, poziom pięćdziesiąt przecinek sześć. Późniejszy powrót powyżej poziomu pięćdziesiąt przecinek osiem korpusu świec powinien przynieść sygnał do odreagowania spadków z poziomu sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt. To byłaby korekta i w dłuższej perspektywie można byłoby spodziewać się kolejnej fali spadków. Dziękuję, to wszystko. <clears throat> Zapraszam dzisiaj na szkolenie z platformy o godzinie siedemnastej trzydzieści. Do usłyszenia.